Jesteśmy dziś w Pierzchnie na trzeciej edycji Forum Rolnictwa Regeneratywnego Bio_Reaction. To właśnie tutaj grupa ponad ośmiuset uczestników może zapoznać się z tym, jak nowoczesne technologie rolnictwa regeneratywnego mogą przyczynić się do poprawy efektywności prowadzenia gospodarstw rolnych, ale także do zwiększenia przychodów. Zobaczcie sami.
Cel od początku jest jeden, promocja rolnictwa regeneratywnego, a z drugiej strony w tej edycji, trzeciej edycji dotykamy tematów i greenwashingu, i raportowania E S G, i mierzalności w ogóle, em, wpływu produkcji rolnej na środowisko, więc będzie, myślę, bardzo ciekawie w kontekście tego, jak to zrobić, czym to zrobić, jak firmy, przemysł, producenci żywności mogą raportować dzięki rolnikom tak naprawdę, jak ważni rolnicy są w tej całej układance produkcji żywności i nie wpaść w tą koszyczek greenwashingu, żeby tak naprawdę sobie problemu więcej nie zrobić, ym, tym, czego dotyka raportowanie środowiskowe. E, więc ta edycja Bio_Reaction jest tak naprawdę bardzo mocno skupiona na tym, jak to policzyć, jak zmierzyć, jaki wpływ rolnictwo wywiera na środowisko, e, jak możemy to udowodnić i na tym tak naprawdę, żeby dostarczyć przemysłowi i tym, którzy od rolników kupują towar, realnych dowodów.
Finalnie towar wyprodukowany przez rolników trafia na stoły klientów. Temu też poświęcona jest jedna z sesji od pola do stołu. Jak duży nacisk właśnie dzisiaj klienci w Polsce kładą na to, aby żywność nie tylko miała policzony ślad węglowy, ale pochodziła ze sprawdzonego źródła.
No to jest właśnie temat teraz bardzo taki, y, nie, nie chcę powiedzieć modny, ale każdy producent żywności, każdy przetwórca mówi o tym, mówi o rolnictwie regeneratywnym, o tym, żeby transparentność i, i, i te, to takie traceability zachować, e, w swoim łańcuchu i, i potrzebują do tego dowodów. I na szczęście e, myślę, że udało się, e, spowodować po części też to, że zrozumieli, jak ważny jest rolnik w tej całej układance i, i czego musimy oczekiwać od rolnika, ale nie za darmo, tylko dlaczego musimy rolnikowi też to wynagrodzić w pewien sposób, e, tą transparentność, tą jakość danych, dowodów i, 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 i tego, żeby on realny właśnie nam pokazał realnie co, jak, w jakich ilościach było stosowane, jak to było produkowane.
Jesteśmy przede wszystkim wierni takim pięciu pryncypiom z zakresu rolnictwa regeneratywnego, to znaczy po pierwsze stabilizacja chemizmu gleby, rozwój życia biologicznego, które buduje materię organiczną w glebie, a materia organiczna to źródło żyzności. Stawiamy też na rośliny okrywowe i minimalizację uprawy gleby, natomiast nie do tego stopnia, żeby to była uprawa zerowa, tak zwany no-till, tylko żeby jednak prowokować warunki, które pozwalają roślinie wrastać głęboko w glebę, tak by budować potencjał wodny. No i zrównoważone zmianowanie, mała retencja. Na te obszary stawiamy, wdrażamy to na całym naszym areale, na jakim obecnie gospodarujemy i to jest podstawa naszego funkcjonowania nie tylko w Polsce, ale również w Rumunii, Wielkiej Brytanii.
Jakie efekty zauważacie tych działalności, chociaż e, wiemy doskonale, że zdecydowaną większość tych praktyk wprowadzaliście już i realizowaliście e, w swoich gospodarstwach już od e, kilkunastu lat.
Tak, zgadza się. Od kilkunastu lat wdrażamy już praktyki z zakresu rolnictwa regeneratywnego i to, co ja mogę powiedzieć z własny, z własnych obserwacji, dlatego że nie prowadzimy żadnych badań ścisłych, tak? Ja mam nadzieję, że wreszcie takie badania ścisłe się pojawią, natomiast z naszych obserwacji, to co ja obserwuję, to rośnie nam zawartość materii organicznej w glebie, a to, jak powiedziałem, jest źródło żyzności w glebie. Ja widzę, że dzięki tym praktykom pola mają lepszy potencjał, potencjał plonowania, który sprawia, że rośliny są mniej wrażliwe na zmienne warunki pogodowe, a te pojawiają się coraz częściej, te niekorzystne warunki pogodowe, jak na przykład, nie wiem, krótkookresowe susze, deszcze nawalne w drugą stronę. Dzięki tym praktykom, które wdrażamy, jesteśmy w stanie spowodować, że te uprawy są mniej wrażliwe, a ostatecznie przekłada się to oczywiście na wynik finansowy, który jest bardziej stabilny.
My jako konsumenci też coraz większą uwagę zwracamy na zdrowotność roślin, na to, żeby, żeby wymagała ich produkcja mniejszego wkładu nawozów czy też środków ochrony roślin. Także star- hodowcy starają się wprowadzać coraz więcej jakości.
E, na jakie nowe produkty z waszej oferty warto zwrócić uwagę?
Dzisiaj jesteśmy na polach i prezentacjach Bio_Reaction. Jest to wydarzenie związane, związane z promocją rolnictwa regeneratywnego. Nasza spółka jako pierwsza w Polsce oferuje do sprzedaży nasiona wyprodukowane w tej technologii. Jest to odmiana Cayenne, pszenica jakościowa o bardzo dobrych parametrach, zarówno jakościowych, jak i też zdrowotnych.
Rolnictwo regeneratywne to także duży udział międzyplonów, promocja siewu mieszanek międzyplonowych, poplonowych. Co tutaj możecie zaoferować rolnikom zainteresowanym właśnie tą praktyką?
Oferujemy szereg mieszanek poplonowych. Większość rolników stara się we własnym zakresie e, sporządzić taką mieszankę. Natomiast my, bazując na doświadczeniach naszych gospodarstw, proponujemy to, co sami stosujemy. Myślę, że warto wspomnieć o rzodkwi oleistej. Jesteśmy, e, e, promujemy jedną z odmian e, K W S e, Residur, która ma bardzo skuteczne działanie przeciwko nematodom. Najsilniejsze na rynku europejskim.
Wśród poletek doświadczalnych możemy zobaczyć odkrywkę, odkrywkę glebową, w której profesor Bartłomiej Glina z Uniwersytetu Przyrodniczego w Poznaniu wyjaśnia, jak dbać o profil glebowy.
Jesteśmy właśnie na polu, który aktualnie jest pod uprawą ziemniaka i oczywiście taka uprawa jest dość wymagająca pod kątem tego, żeby właśnie utrzymać tą glebę w dobrej kondycji. I tutaj nasze działania muszą się skupić na tym, żeby przygotować tą glebę pod tego ziemniaka, który jak wiemy niestety, ale jest destrukcyjny pod kątem czy to zawartości materii organicznej, czy samej struktury gleby, która jest bardzo istotna, jeżeli chodzi o kształtowanie właściwości powietrzno-wodnych gleby. I co tutaj najlepiej możemy robić? Oczywiście budować zasoby materii organicznej i gromadzić składniki pokarmowe, żeby ten ziemniak też tutaj miał dobre to łoże, ale też żeby później po tym zbiorze ziemniaka zostawić tą glebę w miarę dobrej kondycji. Więc tutaj stosowanie wszelkiego rodzaju poplonów, międzyplonów przez te dwa trzy lata przed, które ma na celu właśnie budowanie zasobów chociażby azotu, ale też innych składników pokarmowych, ale przede wszystkim utrzymanie dobrej tej struktury gleby. To jest ten klucz, tak żeby później ten ziemniak, po prostu mówiąc kolokwialnie, nie zrobił nam tutaj za dużo szkody.
Dziś podczas Forum Rolnictwa Regeneratywnego dużo mówi się o praktykach, jakich używać powinni rolnicy chcący, chcący stosować i być uczestnikami programów rolnictwa regeneratywnego, które twoim zdaniem z nich są najbardziej istotne i w jaki sposób przekładają się na potencjał plonowania gleby i odporność na te anomalia klimatyczne, długotrwałe susze i nawalne deszcze.
Jeżeli mówimy o praktykach rolnictwa regeneratywnego, to musimy powiedzieć wprost, po co my je stosujemy? Po to, żeby zbudować zdrową glebę. Glebę zdrową, czyli glebę odporną na te zmienne warunki atmosferyczne, te nawalne deszcze, o których powiedziałem, te właśnie długotrwałe susze, które też musimy mieć z tyłu głowy.
I taką pierwszą nadrzędną praktyką to jest oczywiście diagnoza gleby. My nie możemy pra- prawidłowo planować sobie długotrwałej strategii zarządzania tą glebą w gospodarstwie bez poznania jej szczegółów, tak? Czyli diagnoza gleby to właśnie poznanie przede wszystkim odczynu aktualnego, zawartości składników przyswajalnych, pójście jeszcze głębiej właśnie w kompleks sorpcyjny gleby, żeby dokładnie poznać, jaki mamy stosunek poszczególnych kationów wapnia, magnezu do potasu, do sodu. To jest bardzo ważne w kształtowaniu odpowiedniego chemizmu gleby, ale tak jak powiedziałem wcześniej, fundamentem jest odczyn. Jeżeli odczyn w naszych glebach jest nieprawidłowy, czyli mamy gleby lekko kwaśne czy silnie kwaśne, to niestety ta pozostała układanka, te koła zębate, jak ja to czasami kolokwialnie nazywam, nie będą działać prawidłowo, bo to chemia napędza nam i biologię gleby, to nam się przekłada na też później fizykę gleby. Także zaczynajmy zawsze właśnie od P H gleby. Jeżeli my to unormujemy sobie to P H w granicach tego sześć i pół do siedmiu, tak, bo to jest ten optymalny zakres od, y, P H, jeżeli chodzi o dostępność składników pokarmowych, też optymalny zakres, jeżeli chodzi o kształtowanie biologii, czyli to odpowiednie proporcje bakterii do grzybów w glebie, bo to jest bardzo ważne w kontekście procesów mineralizacji i humifikacji, tak. To jest kolejny klocek, który musimy sobie tutaj unormować, czyli takie zarządzanie materią organiczną, którą wkładamy w postaci resztek pożniwnych, czy właśnie w postaci tej zielonej biomasy po poplonach, to jest teraz właśnie naszym kluczem jest to, żeby to dobre P H warunkowało nam odpowiedni udział tych bakterii do grzybów, żeby te oba procesy mineralizacji i humifikacji zachodziły równolegle.
To które z tych praktyk rolnictwa regeneratywnego, czy właśnie międzyplony, przeorywanie resztek są y, najważniejsze, jeżeli chodzi o budowanie potencjału gleby, czy może jeszcze na coś innego trzeba zwrócić uwagę?
Jeżeli chodzi o budowanie potencjału gleby pod kątem zasobności materii organicznej, każdy rodzaj dodatkowego materiału organicznego jest dobry. Czy to będą resztki pożniwne, czy poplony, międzyplony, czy stosowanie nawozów organicznych, to wszystko jest potrzebne. Jeżeli mamy nawozy organiczne, stosujmy je. Tak jak powiedziałem, każda świeża materia organiczna w perspektywie czasu da nam i składniki pokarmowe, i też może przejść właśnie w te stabilne formy materii organicznej, czyli próchnicę glebową, która nam będzie warunkowała to, jaka będzie pojemność retencyjna tej gleby, jaka będzie na przykład pojemność kationu, yy, pojemność kompleksu sorpcyjnego w tejże glebie, bo to jest szczególnie ważne na glebach piaszczystych, tak? A wiemy wszyscy, że poziomy powierzchniowe gleb w naszym kraju, te poziomy próchniczne właśnie głównie mają uziarnienie piaszczyste, więc my go-, odpowiednio gospodarując tymi właśnie dodatkami organicznymi jesteśmy w stanie prawidłowo właśnie budować zasoby materii organicznej, ale pamiętajmy też o jednym. To, że my coś włożymy, to nie znaczy, że to jeszcze nam zadziała, bo na to się składa jeszcze szereg innych czynników, głównie czynników atmosferycznych. Żeby te procesy właśnie idące w kierunku humifikacji miały miejsce, też musi być odpowiednia wilgotność. Jak będzie sucho, to niestety my tam nie będziemy budować próchnicy, bo będzie, za du-, za, będzie właśnie za mała wilgotność, więcej tlenu, a to idzie wtedy, wtedy bardziej w kierunku mineralizacji.
W jakie maszyny warto inwestować w swoich gospodarstwach, aby właśnie jak, w jak najlepszym stopniu wykorzystać efekty i korzyści, które niesie ze sobą praktyka rolnictwa regeneratywnego.
Na pewno świetnie, jeśli chodzi tutaj o maszyny, wpisuje się w tą koncepcję siew uproszczony czy też bezpośredni. Oczywiście najważniejszym trendem jest generalnie ograniczenie mieszania gleby, ograniczenie również samej głębokości pracy z glebą, w zależności od tego, do, z jaką ziemią mamy do czynienia, z jakimi właściwościami i potencjałem plonotwórczym, bo to też jest bardzo istotne w podjęciu decyzji, jaki zabieg uprawowy i siewny zaproponować rolnikowi, naszemu klientowi.
Jakie technologie obserwujecie najczęściej wśród swoich klientów?
Cieszymy się, że rośnie świadomość do tego, jak stosować takie maszyny, bo o bronach talerzowych mówimy od dawna, o kultywatorach czy maszynach do siewu uproszczonego czy bezpośredniego. Może ten bezpośredni nie jest jeszcze tutaj najcieszący się największą popularnością, ale kształtujemy również wiedzę na ten temat, aby spróbować siać czy w rośliny okrywowe, czy też spróbować siewu zero uprawowego późną jesienią po kukurydzy. Staramy się uświadamiać wszystkich, że proponujemy nie tylko bronę talerzową, ale proponujemy na przykład, jeśli chodzi o ten rodzaj maszyny, precyzyjną bronę talerzową. Na przykład, jeśli chodzi o ten produkt, stosujemy technologię Steady Control, która pozwala nam dokładnie kopiować teren, co jest ważne szczególnie na pagórkowatych działkach czy, czy polach, aby utrzymać idealnie równą głębokość pracy na całej szerokości maszyny. Jest to ważne ze względu na to, że tutaj liczy się każdy litr paliwa zużyty przez ciągnik i maszynę, ale również się liczy to, jak dokładnie i precyzyjnie mamy przygotowane łoże w kwestii późniejszego plonowania, na, najpierw wschodów oczywiście, a później plonowania naszych roślin.
Nordzucker Polska od lat skupia się na zrównoważonej produkcji, zarówno samej produkcji buraka cukrowego, jak i naszej produkcji cukru już na fabrykach. Jeśli chodzi o współpracę z rolnikami, Wdrożyliśmy jakiś czas temu program AgriPartner, który wspiera rolników w kontekście nauki i czerpania wiedzy na temat rolnictwa regeneratywnego. W ostatnim czasie wprowadziliśmy też dla rolników projekt, w którym część naszych rolników pilotażowo w tym roku uczestniczy w projekcie związanym z produkcją buraka w sposób niskoemisyjny. Współpracujemy w tym zakresie z firmą Yara, która dostarcza nawozy niskoemisyjne, a tym samym my pierwszy raz w tym roku wyprodukujemy cukier charakteryzujący się niższą emisyjnością. Wśród naszych rolników są tacy, którzy są naprawdę no, niezwykle zaawansowani, jeśli chodzi o tego typu sposób gospodarowania, właśnie sposób, który chroni środowisko, dba o środowisko, a przynajmniej nie szkodzi, bo na tym właśnie polega rolnictwo regeneratywne.
Rolnicy są dość otwarci na wprowadzanie praktyk. Rolnicy, z którymi współpracujemy, oni chcą wprowadzać te praktyki, oni chcą wdrażać. Często po prostu nie wiedzą, w jaki sposób to zrobić i wtedy my przychodzimy z pomocą, gdyż mamy agronomów, mamy bardzo doświadczone osoby, które są w stanie podpowiedzieć i pomóc z własnego doświadczenia. Mamy także zespół francuski, który wspiera nas w tym rolnictwie regeneratywnym i w doradztwie dla naszych rolników. Także jestem tutaj, mogę śmiało powiedzieć, że rolnicy wprowadzają te praktyki i, i są bardzo otwarci na nasze, naszą wiedzę i nasze doradztwo.
Które z praktyk rolnictwa regeneratywnego w obszarze Państwa działania są najbardziej popularne?
Muszę tutaj przyznać, że najbardziej popularnymi są na pewno międzyplony, poplony. Wprowadzamy też praktyki, czyli wsiewki różnego rodzaju. W rzepak jest to na przykład bobik, jest to koniczyna biała. Wprowadzamy też praktyki uproszczonej uprawy, czyli rezygnujemy tutaj z pługa. I generalnie to są też nawozy naturalne i dostarczanie tej biomasy i tych wszystkich organicznych dodatków do gleby.
Jak zatem wygląda w praktyce uczestnictwo w takim programie?
Więc to wygląda tak, że zaczyna się od firm spożywczych. To firmy spożywcze kontaktują się z nami, gdyż chcą ograniczyć emisję dwutlenku węgla w całym łańcuchu dostaw i wtedy my przychodzimy z pomocą. Więc nasze projekty wyglądają tak, że najpierw organizujemy pierwsze spotkanie, gdzie opowiadamy, czym jest rolnictwo regeneratywne, jak projekt ma wyglądać i jaki mamy cel. Z reguły te projekty trwają około pięciu lat, no bo żeby cokolwiek zauważyć, żeby były jakiekolwiek zauważalne zmiany i żeby coś zraportować, musi ten projekt trwać przez jakiś okres czasu, to jest około trzech do pięciu lat w zależności od projektu.
Jak wielu rolników z Waszego regionu, z Waszego obszaru wsparcia uczestniczy w programie rolnictwa regeneratywnego, no i jakie są tego efekty?
Więc mogę powiedzieć, że jest to około w tym momencie pięćdziesięciu rolników wspieramy na ten moment w naszych wszystkich projektach. Projekty dotyczą różnych obszarów działalności. Jest to nie tylko, e, działalność, jeśli chodzi o produkcję roślinną, ale także zwierzęcą. Jakie są efekty? Generalnie mogę powiedzieć, że efekty są bardzo dobre, rolnicy są zadowoleni, oni chcą iść nawet krok dalej w tych praktykach, widzą to, że mogą oszczędzić czas, mogą oszczędzić pieniądze, że struktura gleby się poprawia, że mają bardziej stabilny plon, więc tych efektów pozytywnych, korzyści jest naprawdę bardzo dużo.
A czy są już efekty, szczególnie finansowe, współpracy z producent, z producentami, z przetwórcami żywności?
Tak, oczywiście rolnicy, którzy biorą udział w projekcie, z reguły są, e, powiem, mogę to przyznać tak, że z reguły dostają jakieś dofinansowanie. Jest to za praktyki, z reguły, czyli za zmianę tych praktyk. Na przykład jeśli wprowadzą e, praktykę e, międzyplonów, wtedy dostają do każdego hektara dopłaty. W zależności od różnych projektów mamy różny system finansowania, ale przyznam, że tak, rolnicy dostali już za to pieniądze.